Dobry wieczór.
Cześć, witamy bardzo serdecznie.
Cześć, cześć.
Krzysiek Monika Kargul, czyli tak zwane muzyczne zerkadełko.
Włodek Mazoń. Tak, to, to jestem Włodek.
Tak, a, a, a ja jestem Krzysiek.
Nie, to jest Krzysiek.
Słuchajcie, chcielibyśmy Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na audycję, która będzie e, już niedługo, bo w środę tutaj napisane jest, e, kiedy, kiedy ona będzie.
Za tydzień. A mamy datę, dzień, jakąś datę?
Bardzo serdecznie chcielibyśmy Was zaprosić na tą e, audycję, albowiem, Panie Włodku, gościć będziemy.
Mhm. No to e, będziemy go gościć siebie. Siebie.
Nie, my nie będziemy siebie gośćmi, to my będziemy gościć, a gościć nas będzie.
No to czy będziemy, no, znaczy będziemy się gościć, a gości
Muzyczne Zerkadełko. Audycja Krzyśka Kargula i Włodka Mazonia. W środę o godzinie 20 w radiu Pallotti FM.
No, niniejszym zapraszamy, jeszcze raz tu jest napisane.
zapraszamy Was serdecznie.
Bądźcie z nami, nara.